Odezwa do twórców gabinetowych w jedenastu punktach. Punkt pierwszy. Tworzymy świat lepszy. Dziś przecież wszystko ma już swoją cenę. Punkt drugi. Nawet człowiek nawóz nie zmarnieje. Punkt trzeci. A użyźni ogródek przyszpitalny, na którym kwitną non-stop róże władzy. Punkt czwarty. My także, mówią, wystawimy rachunki za rozwinięcie czerwonego dywanu, po którym stąpamy. Punkt piąty. My, twórcy gabinetowi, co żyjemy w prawdzie, w naszej prawdzie. Punkt szósty. Dmiemy w trąby i instruujemy. Cytuję. Nie biegnij tak szybko, bo nie doświadczysz drogi, która przemawia twoimi nogami. Punkt siódmy. Uderzamy w dzwony i napominamy. Cytuję. Nie krzycz tak głośno, bo nie usłyszysz ust, którymi świat wypowiada ciebie. Punkt ósmy. Przecież istniejemy w albumach, gdzie złotem szyte są nasze imiona. Punkt dziewiąty. Przecież istniejemy w kalendarzach, gdzie kamieniem szlachetnym inkrustowane są nasze słowa. Punkt dziesiąty. Popatrz, nawet Bóg w pałacach swoich nie żebrze, tylko tak jak my, wybacza. Punkt jedenasty. Bo tworzymy świat lepszy, więc myślimy tak, jak powinniśmy myśleć, więc wznosimy to, co mamy wznosić, bo nasza wolność jest pełnią i dyrektywą, jest przestrzenią i wskazaniem, jest sprawiedliwością i sądem, a nade wszystko racją, ustaloną, zatwierdzoną, ustawowo powieloną.